To się robi trochę śmieszne, nie? Ale, no ale jutro, jutro zobaczymy, co, co tak naprawdę zaprezentuje w klatce. No mamy, no nie ukrywajmy, mam dosyć trudne zadanie, jest dużo większy. No podejrzewam, że fizycznie
Do końca turbo wyścigu Formuły jeden ostatnie dziewięć, dziewiętnaście minut. O, koszulkę Don Kasjo Króla plus niespodzianka. Siemano Markoś.
Będzie tam silniejszy, ale, ale myślę, że spróbuję go obskoczyć i jakoś damy radę.
Ten twój przyrób tutaj na scenie to był raczej dla beczki, tak?
Tak, tak, to było, znaczy... No, powiedzmy, że tak, że bardziej tak dla jaj, bo wyjechał tam z jakimiś e, gaciami, chyba przed chwilą je ściągnął, jeszcze śmierdziało spoconymi jajami, także wiesz, chyba je ściągnął dopiero i, i no, za, no zajebało na pół sceny. <laughs> Spocił się i wiesz, ściągnął gacie i, i machał.
Uważasz, że to były jego gacie?
No to były jego gacie, no a kogo? No oczywiście, że jego. Było czuć.
Dobra, nie, nie tylko o gaciach, ale ostatnio na twoim kanale pojawiło się też trochę o papierach. Jakbyś mógł tutaj jeszcze naszym widzom trochę więcej powiedzieć, bo ja oglądałem ten film z zaciekawieniem.
No tak, są pewne dokumenty właśnie na to, że Żurom nie jest takim dobrym człowiekiem, jakim o sobie mówił, że tak wszystkim pomagał, a ja mam bardzo dużo wiadomości ludziom, które, którym powiedzmy pomagał, ale nie mniej niż pięć tysięcy powiedzmy sobie żądał, hotele i tak dalej. No i dużo tego dosyć jest. Tak samo no, miało być wyjaśnienie, miało być wideo chłopaków z Zamościa, którzy mieli przyjechać. Była rozmowa na konferencji. Gdzie jest te wideo? Gdzie są te chłopaki? No, Żurom jak zwykle kłamał, na to wychodzi, bo miał być filmik, miało być wszystko wyjaśnione. A oczywiście, kto ma wiedzieć, ten wie, czyli nikt nic nie wie. No.
Jeszcze wiem, że bardzo się też wkurzyłeś, bo czepiał się twojego psa.
No właśnie, no bo mówiliśmy sobie takie coś, no y, można sobie cisnąć i tak dalej, ale nie, nie, nie rusza się rodziny kogoś, tak? A jeżeli to jest mój pies, no to to jest jak moja rodzina, bo ja psa traktuję jako członka rodziny, a no, że on tego nie rozumie, no to widocznie z nim jest coś nie halo. Bo ja się jego rodziny nie czepiałem, a utwór dla Kasi to on sam nagrał, gdzie wszyscy stwierdzili, że bardziej nagrał diss na tą Kasię niż piosenkę, żeby jej coś tam wyznać. No bo naprawdę, no nie wiem, czy słuchałeś tego. No to polecam posłuchać Żurom dla Kasi.
Dla kasy.
No, <laughs> no może miało być, ale ani to, ani to nie wypaliło. <laughs> No, także no była to żenada, nie? A że się czepiał mojego psa, bo już chyba nie ma się czego czepiać, tak samo czepiał się mojej wady wzroku. Yy, coś mi tam zarzucał, że nie mam, że mieszkam na poddaszu, nie mam yy, klimatyzacji i tak dalej. No to już są słabe ataki, jeżeli ktoś yy, Na, po, próbuje atakować, że ktoś ma wadę wzroku i że ktoś nie ma klimatyzacji i o psa. No bo wiedział, że, że, że pies no to, to jest, no ja kocham swojego psa, jak, tak jakby to było moje dziecko. No i, i niepotrzebnie poruszył ten temat mojego psa i zaczął się na jego temat wypowiadać. No i mnie wkurzył bardzo i no pojechałem z nim i oczywiście no ja naprawdę nie pokazuję tego wszystkiego, co mam na niego i no bo to...
Do końca turbo wyścigu Formuły jeden, ostatnie szesnaście minut na pierwszym miejscu Kapi, dziewięćdziesiąte piąte okrążenie, Seba na drugim miejscu, trzydzieste okrążenie, Ferro na dwudziestym piątym okrążeniu, trzecie miejsce, Pawcio na dwudziestym okrążeniu, czwarte miejsce i Tarnoś zamyka top pięć turbo wyścigu Formuły jeden na dziesiątym okrążeniu. Pozdro! Kto ma siłę, kto ma moc, zapierdala całą noc. Antykonfident wyjaśnia Żuroma.
To naprawdę jeszcze dotyczy wielu innych ludzi, także no nie chcę tego też rozwijać i wciągać w to, w to tam innych ludzi, ale ja sam widziałem dużo i dlatego na tej konferencji się nie powstrzymałem, no i dlatego takie moje zachowanie, a nie inne. Niech się cieszy, że nie rzuciłem go tam tą butelką, ani go nie kopłem w łeb, jak siedział. <laughs> No ale no co zrobić, no ja już powiedziałem, niech on pokaże dokumenty od lekarza, że z nim coś jest nie tak, bo wtedy wszyscy będą mu kiwać, uśmiechać się do niego, nikt nie będzie miał nic już do niego, no bo będzie, no, że tam faktycznie jest delikatnie upośledzony czy coś, no i to nie jest żaden wstyd. To nie jest żaden wstyd, no są ludzie zdrowi, chorzy i tak dalej. Ja sam mam przyjaciela, który, który piecha, którego pozdrawiam, który jest upośledzony delikatnie, a jest bardzo w porządku i jest dobrym człowiekiem, nikomu, nikomu nie wadzi, czasami coś tam gada, jakieś
Siema. pięć złotych. Siema Don Kasjo Król i jeszcze ty wygrałeś Spark, śmiej się śmiej jak rudy rudy gej.
Siema, pozdrawiam cię serdecznie, byczku. Śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy gej. Dzisiaj ta nuta z dedykacją dla turbo zwycięzcy Formuły jeden plus koszulka z mojej walki plus niespodzianka od króla. Pozdro!
jakieś głupoty, coś, ale, nie, ale jest pomocny i nikomu by krzywdy nie zrobił. No i dlatego też, gdybyśmy my wiedzieli, że Żuro ma takie dokumenty, bo wtedy jest się po prostu, yy, że tak powiem, by był debilem z papierem, a tak jest debilem bez papieru, czyli jest yy, debilem z wyboru. No i tyle.
Przy jakiej nucie jutro będziesz wychodził do klatki?
A to usłyszycie jutro, <laughs> ale powiem, że tyle, że szpak.
Szpaku.
Tak, oczywiście.
Czyli nie jednak Rychu Peja.
No nie, Rychu Pojazd też z tego względu, że no yy, też pomyślałem o tym, że tutaj, że będzie, będą jego dzieci to oglądać i tak dalej, a tam jest gruby pocisk, bo Rychu się nie, no, no, nie pieprzył się tam z nimi i naprawdę grubo po, go pocisnął, także trochę tak by było, wydaje mi się, no, niegrzecznie z mojej strony, znaczy, no, no nie wiem, nie chciałbym sprawiać yy, przykrości, że tak powiem, jego rodzinie, a, a on to tam mnie, mnie wali, nie?
I, no i, i, i to tyle w tym temacie tej, tej, tej piosenki na wejście.
Mhm, a w jego oczach co dzisiaj widziałeś? Strach?
Wiesz co, nie wiem, czy, czy strach, czy nie. Taka głupota trochę biła od niego. <laughs> No. No następna sprawa, że dlaczego nie chciał się poddać testom anty, antydopingowym, bo jest na bombie. Jeszcze na mniejszego o wiele przeciwnika wyjeżdża na bombie, no to a mówi, jak jest elegancki, jak się umie zachować, że profesjonalne podejście sportowe i tak dalej.
Butla.
No jakie sportowe podejście, jak wychodzi na kogoś o połowę lżejszego prawie, jeszcze na bombie. <laughs> No ale widzisz, no ja się nie boję, no wychodzę, naj, najwyżej, ja się nie boję dostać, przegrać, no wychodzę i walczę i się biję i tyle.
Wiem, że na tą walkę, która odbędzie się jutro, wielu czekało, bo już wcześniej były spekulacje, że może gdzieś tam wystąpisz, czy to i na fejmie z Amadeuszem Ferrarim, no i w końcu jutro nastanie ten dzień, że odpalisz ten swój cały arsenał.
No tak, no, no tak, nastanie ten dzień, tylko no, nie będę tu ukrywał, no jestem w najsłabszej formie, jak w jakiej życiu byłem. Jestem po tej operacji dość, dość poważnej, barku. Miałem przez półtora roku nic nie robić, minęło jakieś osiem miesięcy dopiero, a ja już jestem w treningu jakimś tam. No i no nie ukrywam, mam tam problemy trochę zdrowotne, no ale tu już jest sprawa honorowa, także po prostu wychodzę i się biję.
Kiedy ostatni raz byłeś na zawodach, na jakiejś almie?
To było jakieś sześć, pięć, sześć lat temu.
To dosyć długo.
No długo, długo i miałem też dosyć długą przerwę, bo dwa lata w ogóle czekałem na operację barku. I no po operacji to ważyłem sześćdziesiąt kilo, jak wyszedłem ze szpitala i do takiego stopnia, że po prostu mój stan zdrowia był osłabiony, bo nie brałem
Siema. sześć złotych. No to wskakujemy na pięć miejsce.
I Siema jest na piątym miejscu w turbo wyścigu Formuły jeden. Na jedenastym okrążeniu zamyka top pięć turbo wyścigu, a do końca turbo wyścigu zostało ostatnie dwanaście minut. Pozdro!
żadnych leków, leków przeciwbólowych, nic takiego, bo nie stosuję żadnej chemii. Leki przeciwbólowe w ogóle też nie wchodzą w grę. Było tak, bywało tak, że dwa trzy dni nie spałem z bólu, wolałem sobie zioło zajarać na przykład, żeby zasnąć. No to i to jest normalne, no bo ktoś, kto ma trochę pojęcia o tym, to wie, jak, jak to działa, że koi ból i, i po, pomaga w zaśnięciu. No a miałem takie sytuacje, że na przykład straciłem przytomność, zrobiłem się siny, padłem i, i po prostu no zjechałem i, i tyle. I, I nawet głupie wyciągnięcie szklanki z szafki sprawiało mi coś takiego, że podnosiłem rękę i po prostu czułem, że zjeżdżam, nie?
Czym mogło to być spowodowane?
No to właśnie po operacji urazy ja miałem, byłem miesiąc w takiej usztywnieniu, miałem tą rękę. No a później już ja bez siłowni nie mogę zbytnio żyć, bez treningu. Mówię, sztuki walki ja robiłem sobie tak dorywczo, tu trochę potrenowałem tam, tak bardziej tak dla, dla zajawki. No a siłownia to było zawsze moje całe życie od dziecka yy, i, i tyle. Ćwiczę natur naturalnie, bez żadnych sterydów, bez niczego, tak jak mi zarzucali oczywiście żuroma fani tam yy, na moim kanale. No dlatego wyjechałem tak na konferencji z tym, żeby zrobić testy, bo ja nie mam sobie nic do, do zarzucenia i do ukrycia, bo ja jakbym był na bombie i bym wyszedł i bym z niej wygrał, to bym się nie czuł wygrany, bo
Kto? Kto? Kto?
Kto?
Kapi. dwadzieścia złotych. No to ja wskakuję na ponad sto okrążenie, ha, pozdrawiam.
Kapi jako pierwszy na ponad setnym okrążeniu w turbo wyścigu Formuły jeden. Na sto piętnaste okrążenie. Czy on zwycięży dzisiejszą koszulkę? Don Kasjo. Uuu! Przed kolejną walką Kapi na sto piętnastym okrążeniu. Seba został w tyle, ale jest na drugim miejscu. trzydzieste okrążenie. Ferro, który wjechał jako pierwszy w turbo wyścig, został na trzecim miejscu, dwudzieste piąte okrążenie. Pawcio na dwudziestym okrążeniu, czwarte miejsce i Siema zamyka top pięć turbo wyścigu na jedenastym okrążeniu. Pozdro! Do końca turbo wyścigu ostatnie dziewięć minut. Kto ma siłę, kto ma moc, zapierdala całą noc.
Bym się czuł oszustem wobec samego siebie, no ale to jest każdego już tam indywidualna sprawa, nie?
To chciałbym już temat walki odciąć i jeszcze jedna rzecz, którą sam w końcu zdecydowałeś się nagłośnić. Na twoim kanale filmik pod tytułem Proszę o pomoc. W pewnym momencie nawet twoje, można powiedzieć, nie wiem, czy to można nazwać nerwami, też nie wytrzymały i tutaj myślę, że to też chciałbyś nagłośnić.
No to oczywiście, że tak, będzie zakładana zbiórka na zrzutka kropka p l prawdopodobnie, już mi tam chłopaki pomagają z tym. To jest mój ziomek Przemek z podwórka, zachorował na raka jakiś rok temu i miał guza w głowie, później ma przerzuty teraz na płuca, te guzy się powiększają. Le- leczenie na N F Z, wszyscy wiemy jak wygląda. Teraz ponad dwa miesiące był w domu, nie dostawał chemii i te guzy zaczęły się powiększać. A także już też na Facebooku y, licytację dla Przema też zrobiliśmy. Y, każdy może tam wystawiać jakieś przedmioty, kupować i tak dalej. No i zrobimy wszystko, żeby mu pomóc po prostu. W codziennym życiu i w tym, żeby mógł sobie iść do normalnych, prywatnych lekarzy i zacząć jakieś takie leczenie konkretne, a nie na N F Z, gdzie tak naprawdę ostatnio zawiozłem go do szpitala. No to półtora tygodnia czekał, żeby dostać wyniki i dopiero dostał wyniki, że te guzy się jednak powiększają, nie? No ciężka to jest dla mnie też sytuacja, no bo to jest mój ziomek z podwórka, tak? Od dziecka się znamy i jestem też, że tak powiem, no przy, w tej chorobie z nim cały czas, odkąd się dowiedziałem. Staram się zawsze go wozić na tą chemię, odbierać go ze szpitala, no tyle ile mogę, to pomogę, ale no pewnych rzeczy już no po prostu nie jestem w stanie mu pomóc. Dlatego poprosiłem ludzi o pomoc, no i naprawdę się zaskoczyłem pozytywnie. Tak, odbiorem, jak, jak ilu jest ludzi chętnych do pomocy. No a żeby miękłem, no próbowałem to nagrać kilka razy, no po prostu no nie da się. Jak mówisz, że...
No to może czwarte i Siema wbija na czwarte miejsce w turbo wyścigu Formuły jeden. I Głąba.
Siema. dziesięć złotych. No to może cztery.
Siema. I siema wbija na czwarte miejsce w turbo wyścigu Formuły jeden.
O bliskiej osobie i, i, i widzisz cały przebieg jego choroby i jak widzisz kumpla, z którym biegałeś po podwórku, a on potem nie może chodzić, albo ledwo chodzi, albo się przewróci, nie ma siły wstać, no to to jest przykry widok.
Zatem życzę zdrowia Tobie i kumplowi i dziękuję bardzo za wywiad, powodzenia jutro.
Dzięki. Dzięki, pozdrawiam wszystkich. Tych, których warto oczywiście pozdrowić.